Cześć, tu Kamil z Ecommerce Revolution. W dzisiejszym krótkim nagraniu chciałem Wam pokazać jeden ze sposobów dodania lokalizacji do kartoteki produktu w Subiekt GT. W tym celu przejdźmy sobie do zakładki Towary i usługi, gdzie mamy listę naszego asortymentu. Jest kilka sposobów na to, żeby jakoś zorganizować sobie lokalizację produktów, abyśmy podczas pakowania albo podczas inwentaryzacji wiedzieli, gdzie dany produkt się znajduje. W Subiekcie GT mamy coś takiego jak pola własne, które możemy wykorzystać do dodania własnego jakiegoś no właśnie pola. Możemy to pole nazwać właśnie lokalizacja. Żeby dodać takie pole własne, akurat w Subiekcie GT mamy możliwość dodania 10 takich pól do 10. Wchodzimy sobie w administracja, parametry, pola własne, parametry pól własnych. Obiekt z listy rozwijanej wybieramy. W naszym wypadku to będą towary i usługa. Ja już sobie dodałem takie pole własne, ono nazywa się lokalizacja. No żeby je dodać, to wystarczy kliknąć dodaj, dodaj pole standardowe. Jest możliwość dodania innych pól, innych rodzajów, jak pola rozszerzone, ale one są dostępne tylko i wyłącznie w dodatku Subiekta Plusa. Dla samej lokalizacji nam wystarczy pole standardowe. Nazwijmy je lokalizacja, bądź tak jak chcecie. Następnie przechodzimy sobie z powrotem do towary i usługi, aby edytować daną kartotekę produktu. Dla przykładu wejdźmy sobie ten pierwszy z brzegu produkt Y, zakładka własne i pojawiła nam się tutaj nazwa lokalizacja. Aby edytować wartość tego pola, klikamy sobie wartość. Kolejnym etapem będzie ustalenie sobie jakiegoś klucza, według którego sobie ułożycie magazyn. Często firmy stosują taki system, że na przykład pokój to jest A, regał to jest B, półka to jest C i tak dalej, i tak dalej. Kwestia tutaj jest pewnej dowolności i kwestia, jak macie ten magazyn u siebie ułożony. Ja dla przykładu zrobię takie A1, B1. Sobie jeszcze skopiuję, ponieważ chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz. Klikamy OK.
Pole wartość nam się uzupełniło, klikamy OK ponownie i teraz jeszcze wybiorę sobie jeszcze jeden produkt. Dajmy na to w teorii, że on jest też w tej samej lokalizacji. Uzupełniam pole własne wartością A1, B1 i klikam OK. Teraz co warto zauważyć, mamy dwa produkty, które znajdują się na tej samej lokalizacji. I co zrobić, jeżeli chcielibyśmy wyszukać na liście towarów produkty, które są w tej samej lokalizacji? Na samej górze nad tą listą mamy taką ikonkę strzałeczki w dół. Klikamy sobie i mamy filtruj. Wpisujemy tą lokalizację i Enter. I pojawiły nam się produkty, które są w tej samej lokalizacji. Jeżeli interesuje Cię więcej takich filmów, daj znać proszę w komentarzu lub napisz do nas, jaki temat Cię interesuje, a my postaramy się nagrać o tym nagranie. Pamiętaj o zasubskrybowaniu naszego kanału oraz daniu lajka, jeżeli oczywiście to nagranie Ci się podobało. Do usłyszenia, cześć!